Dzień dobry, witam w mojej kuchni. To jest odcinek pierwszy z Dying Light dwa Stay Human. Dzisiaj dzień premiery, poranek, poranek, piąteczek. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak prezentuje się PlayStation na PlayStation pięć. Dying Light dwa, gra polskiego studia Techland z Wrocławia, chyba tam jest siedziba, jak dobrze pamiętam. Em, dzięki PlayStation, które pobrało mi przedpremierowo grę, mówię, ale sobie zacznę od razu, od rana grać. A to okazało się, że na moim PlayStation pięć gr-, konsola pobrała wersję z PlayStation <laughs> cztery, więc i tak czekałem.
Civilization is a vulnerable thing, a whim of circumstance. At any time, the smallest flap of a butterfly's wings may set catastrophe in motion. Harran, an entire city wiped from the map. Those left behind there did not stand a chance. The world's greatest minds came together and found a vaccine against the Harran virus. Finally, mankind had prevailed against the disease. But people always want more. Despite a promise to shutter its labs, the G R E continued its research in secrecy for military purposes. It didn't take long for a variant of T H V to escape into the world once more. The fall happened more rapidly than anyone could have predicted. The few who survived now live in small enclaves. The only means of contact between distant human settlements are lone individuals, brave or desperate enough to travel on their own across dangerous wastelands. They are known as pilgrims. Somewhere on the map, one city is still standing. A city isolated from the outside world. A city with special rules. Now, it's the last bastion of humanity. A chance for us to learn from history. And for once, make the right choices. Because every choice you make here shapes the future. Irreversibly.
Dying Light dwa. Stay Human. Ta gra jest dziełem fikcyjnym. Holy shit! Fabuła zapowiada się poważnie. Rzeczywiście przez jakiś czas reklamowano Dying Lighta dwa jako grę, która ma swoją fabułę na wiele różnych ścieżek i jeżeli podejmiesz jakąś decyzję w grze, to nagle odcinasz sobie dwadzieścia procent gry. Ale to było za czasów, kiedy Avellone, Chris Avellone tworzył fabułę. Jak rozumiem teraz, już czytałem jakieś nagłówki, że nie ma go w napisach końcowych, w kredytach. Jeżeli nie wiecie, Chris Avellone jest oskarżony na pewno, ale czy winny, to nie wiem, molestowania czy, czy, czy innych sexual harassment dokonanych na, na jakichś swoich współpracowniczkach. Niestety, niestety nie mam informacji, jak to się, jak ta sprawa się zakończyła. Nie mam zwyczaju śledzić takich spraw, szczególnie że osoba Chrisa Avellona mnie nie interesuje. Natomiast jest to osoba, która rzeczywiście pisała fabułę, scenariusz do tej gry i wtedy tak miało być. Nie wiem, ile zostało Avalonowych rzeczy, a na ile ta gra została całkowicie zmieniona. Natomiast nad tym pewnie zastanowimy się później. E, tymczasem Borem Lasem... E, <laughs> czy jeszcze bardziej mam podjaśnić? Czy jest jeszcze jeden tam? Chyba jest jeszcze jeden tam. Oh my god. Na maksa mam jasność dać? No powiedzmy. Mm. Umowa licencyjna, zwroty. Oh my god, dobra. Akceptuję, mam nadzieję, że tam nie sprzedałem swojej matki. A jak sprzedałem swoją matkę, jakoś to sobie poradzę. To jest Dying Light dwa, hello. Umierające światło, zostań człowiek, nie? Hello. O nie, <laughs> o mój Boże. Techland, oh my god. Widzicie kursor na PlayStation pięć. O Jesus, naprawdę, jaki to jest leniwe. Naprawdę nie można było krzyżakiem tego zrobić. O mój Boże, zaczynamy bardzo negatywnie. Jak ja nie lubię, kiedy gra nie szanuje mnie jako <laughs> gracza i dochodzi do wniosku, że latanie takim kursorem to jest dobry pomysł. Dobrze, zobaczmy, co tu mamy do wyboru. Głośność muzyki. O Jezu, ja to wszystko muszę... O mój Boże, ja muszę to wcelować wszystko. O Jezusku najsłodszy, <laughs> dlaczego mnie tak, kurde, karzesz? Nie, ja, ja trochę tak to oczywiście na, tak przeżywam to mocno, e, ale to, to nie jest okej. To nie jest okej. Tryb streamowania, to znaczy to jest prawda, że ja będę streamował. To jest niska, niska dynamika.
Powiedzmy. Napisy włączone, napisy rozmiar. Chciałbym duże napisy, napisy kolor. Kolor osoby mówiącej. <clears throat> Żółte, czerwone, szare. Zielono-niebieskie. Weźmy zielono-niebieskie. Kolor tła, czarne, przezroczyste. Q T E, tryb przytrzymywania. Tak, chcę przytrzymywać, to na pewno. H U D, paski zdrowia włączone, to wszystko jest włączone. Akcja, imersja. Aha. Dobra, R P G gramy przecież, hejo. E, preferencje, wydajność, jakość, rozdzielczość. Jakość, ja bym chciał jakość. Efekt ziarna. Ślepota barw nie. Ktoś z was wie, jaka ślepota barw jest najczęstsza? Protanopia, deuteranopia czy tritanopia? Zastanawiam się, czy nie powinienem, znaczy nie, że powinienem, pewnie, pewnie to tak, tak z mojej strony tak wygląda, że dla mnie to nie jest problem, jeżeli włączyłbym tryb innych kolorów, ale nie wiem, jaki mam włączyć, żeby było to dla naj-, największej ilości ludzi najbardziej widoczne. Chciałbym, żeby moje materiały były jak na, dla największej ilości ludzi dostępne. Czułość drążka, martwa strefa, automatyczne celowanie. Okej. Online. Czat głosowy, nie wiem, czy to potrzebuję, ale bym chciał to wyłączyć. Kurwa, i teraz jak to zrobić? Nie wiem. Nie masz w ogóle accessibility, w sensie, <laughs> w sensie nie ma opcji accessibility, naprawdę. Nie ma ani jednego menusu, który by mi powiedział, ty naprawdę. Jedyną accessibility jest to, <laughs> żeby Q T E zamiast klikania to było przytrzymanie. Dziwne. Gamers and Goodies. Dołącz do społeczności. Nie, nie, ja bym nie chciał dołączać. Nowa gra. Poziom trudności normalny. Nagrywam w rozdzielczości dwa K i nagrywam w sześćdziesięciu F P S-ach, ale nie wiem, czy tryb jakość <laughs> będzie wspierał sześćdziesiąt F P S-ów. Chciałbym wierzyć, że tak, ale nie wiem.
Więc jeżeli jakieś zacinki będą, to nie jest moja wina, tylko, tylko gry. dwa tysiące trzydziesty szósty rok. piętnaście lat po upadku.
Uhu, ha, dajesz radę.
Kurde, kiedyś to było fajniejsze!
Ha, kiedyś to byłeś młodszy.
I głupszy.
Najważniejsze, że wciąż jesteś szybki. Bo wolny pielgrzym to martwy pielgrzym.
Martwy pielgrzym. Tak, wiem, wiem.
Właź na górę, coś ci pokażę.
Dobra, już włażę. Wow! Ho, ho, ho! Gra już widzę, że ma taki typowy dla techlandowych gier, chyba dla, dla ich silnika, którego używają, taki ma delikatny, nie ziarno, ale takie jakąś takie rozmazanie delikatne, taki blur jakby nałożony, ale chociaż ziarno chyba też takie delikatne jest. Ale mam wrażenie, że tak samo było w przypadku jedynki. Kurczę, ale potem jak grałem, ja wiem, że to jest zły przykład, ale potem jak grałem ostatnio w Arceus Pokemony, to, to kurwa, widzieć ładną górę w tle to jest jak cud boski, no. Tym się kuca, którym... O! Trójkątem się obracasz. Wow, nice. Nie wiem, jak się skacze. R jeden się skacze? What the f... Sorry, nie, nie grałem na tym. Szczerze, nie grałem na... Ty. Kurde, nie grałem na konsoli w Dying Lighta jeden. Tam się skakało też na R-kach? To ciekawe w ogóle. Ale zdziwiłem się. <laughs> What the fuck?
Ja cię kręcę? Silny jesteś.
Kim jest Spike? Spike był w jedynce. Czy Spike nie był... Kurde, kim był Spike? On był takim wariatem chyba, co nie? Tam na początku Spike'a spotykaliśmy chyba. Czy on sprzedawał bronię? Kurde, kim byłeś, Spike? Ty kimś byłeś. Przecież ja cię, Spike, kojarzę. Okej, nie tędy.
Jak tam się dostać się, mordo? Ała, o Jezu, ale ta animacja wygląda identycznie jak w jedynce.
Trochę wyszedłeś z wprawy. Jeszcze raz.
Mordo, jak tam się do ciebie dostać mam? Nie, to nie jest sześćdziesiąt F P S-ów, no nie wierzę w to. Jesus Christ. Odwykłem od grania w trzydziestu, naprawdę. Jak się włącza sprint? Dobra, i teraz tak, jak tam do ciebie się dostać? Tu widzę, że jest trawka, która już widać, że jest oznaczeniem, gdzie mogę się wspinać. Okej.
Dzięki. Dobrze cię widzieć, Spike. Ile to minęło?
Szmat czasu. <laughs> Ale nie rozklejaj mi się tu.
Jesteśmy Aidenem.
Dokąd idziemy?
E, ale czy Aiden był w pierwszej odsłonie?
Co takiego?
Już zapominałem. Chciałem sobie przypomnieć jedynkę, ale ja trochę tak przeczuwam i przeczuwałem też wtedy, że Dying Light dwa to będzie tak naprawdę
Większość ludzi przyjmuje dwóch lat, a ty trzymasz się już od tylu? Czterech? I nadal żyjesz.
Tak jak ty.
rozwinięta, rozwinięta wersja jedynki.
Nie, ale ja jestem zajebisty.
To, że to będzie po prostu dobra gra.
Jasne, jasne.
E, więc podejrzewam, że gdybym grał teraz w jedynkę, później w The Following, to prawdopodobnie nie miałbym już ochoty
Poważnie. Masz coś Jane?
Paryżu szlak się urwał.
grać w dwójkę. Więc postanowiłem, okej, wolę nie pamiętać fabuły i trochę sobie poprzypominać,
Trafi. Przez
Wayne, ale wychodził na się klekotane ogrodzenie.
trochę wykorzystać was, moi widzowie, żebyście sobie przypomnieli, żebyście mi przypomnieli, na czym to wszystko polegało. E, I, i dali mi trochę,
Patrz, Aiden. Urwa drzew. Nie możemy zmarnować takiej okazji, prawda?
trochę znać co i jak.
No ba.
Rozejrzyj się. Kto wie, może rośnie tu też rumianek.
Dała, już zebrałem już. Zbierz miód i rumianek. Okej, zebrałem miód. Eee, więcej rumianku bym chciał. Kurde, no powiem szczerze. O, zmysł przetrwania R trzy. Wow. Klasik. Coś tam. Jeszcze więcej miodu. Bierzemy. Pewnie to się przyda prędzej czy później.
Co jest? Wyglądasz, jakbyś robił to pierwszy raz. Trochę się rozleniwiłeś, odkąd ostatnio się widzieliśmy, co? Do roboty.
No... Możliwe, że się trochę rozleniwiłem, a być może po prostu kilka lat grałem w inne gry, mordo. Ładnie, jeden rumianek znalazłem, nie mogę znaleźć więcej rumianków, serio? O, jest, jest, jest. Cały czas nie mogę zrozumieć, że klikam R jeden do skakania, serio?
O, nada się.
Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski?
A, ta, miała takie powiedzonko. E, pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary.
Połącz je, a może się dowiesz, czym jest wiek stary.
Wytwórz lek. Ty, ale ten interfejs naprawdę nie jest... Pierwsze koty za płoty.
Chodźmy, już niedaleko.
Nie, ale ten interfejs to będzie masakra. Przeskakiwanie tutaj przez... O Jezu, to jest takie leniwe. Nie jestem fanem. To jest gra robiona pod P C. Ja pierdzielę, to powinien być ekskluzyw pecetowy.
To tutaj, chodźmy.
Ale ładnie zalesiona ta gierka jest. Kurczę, widać, że to bardzo ładna gra.
Miał kurna chatę.
X-em się leczę?
Spróbuję wejść tędy. Zobacz z drugiej strony. Zabierz, co się nawinie.
Jasne.
Przeszukaj dom.
Słuchaj, tędy nie wejdziemy, więc poszukaj w końcu innej drogi.
Tak na mnie nie denerwuj, mordo. Co taki jesteś przewrażliwiony? Lubię, kiedy światło tak bucha w twarz. Robi to zajebisty efekt. Po prostu taki... Mm. Pewnie zaraz spotkamy pierwszego zombiaka.
No dobra. U. Żeby zombie? Nie. Skóra. Oczywiście, że sam muszę przeszukać. Nawet ten, nawet ten sam, nawet ten sam kurz, kurde, ten, znaczy kurz, ten sam kosz, yy, który był w jedynce.
Co jest?
Aiden, wszystko w porządku?
Tak, szczury.
Chyba pora się pożegnać.
Jak to?
Zaczynam się o ciebie martwić, a wiesz, jak to jest. Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znak, że czas odejść.
Czej, co? Już mnie tutaj zostawił po prostu? Dzięki, kurwa, Spike, jesteś naprawdę kawał dobrego kumpla. Dzięki. Ryż. Zebrałem ryż, ale wygląda jakby był... Jakby ten ryż tu był od zawsze. Ja mogę to podnieść? Aha, przerwało. Niestety nie pokusili się na to, żeby dać spolszczenie tego, więc polskojęzyczni gracze nie mają dostępu do polskiej wersji językowej. Nie, on se poszedł, tak? What the fuck, dlaczego on jest tutaj? Nie rozumiem tych tekstów. Co jest?
Ciekawe, jak smakowało wtedy wino.
Nie wiem, mordo.
Hoodoo you voodoo. Hm, brzmi znajomo.
Voodoo Boys to, to kurde w Cyberpunku, mordo.
I to nazywali sztuką?
Ja myślę, że nie jestem fanem czegoś takiego. Naprawdę, kiedy jest... Kurde, nie przeginajmy, nie? Naprawdę, jeżeli jest teraz... E, e, jakaś pandemia, w której zombie przejęły mm, świat, to naprawdę oni przestali wiedzieć, co to jest kurwa sztuka, naprawdę? No, nie traktujmy się jak idioci, okej? To, to, to była sztuka i będzie sztuka. Albo to doceniasz, albo tego nie doceniasz, ale to nie jest kwestia, że o, kiedyś to nazywali sztuką, no, no da. <laughs> Znaczy nasz bohater nie ma za grosz wrażliwości. <gasps> Można się chować pod pianinem. Czekaj, to jest chyba fortepian, przepraszam.
Nic. Zero.
O. Definitywnie ta gierka ma swój taki, taki klimat, taki sposób przedstawienia grafiki, który powoduje, że ty wiesz, że to jest Dying Light.
Wzruszające.
Po prostu.
A to jak impreza z okazji
Tak jak jedynka, tak i dwójka mają takie coś w sobie, co je wyróżnia.
Zginęli w warunkach.
Też chciałbym mieć tyle szczęścia. Aiden, pójdę na górę. Zajrzyj do ogrodu, okej?
Okej.
Droga pielgrzyma, rozejrzyj się po ogrodzie. Ale co oni zrobili? Przecież oni zaczęli, oni się tam położyli? <laughs> Kurde. Ten nie miał ręki? Czy ta ręka mu się urwała? W sensie... On tak... Czy ktoś przed jego śmiercią położył mu rękę obok, czy jak? To autor miał na myśli. Okej.
Przynajmniej byli razem.
Dlaczego do jasnej cholery ktoś miałby przed swoją śmiercią Położyć swoje własne zdjęcie obok własnych trupów. Co jest? <laughs> Trzeba mieć jakiś problem z ego, żeby <laughs> położyć... Zabijemy się, żeby nie zmienić się w zombie, ale zanim, zanim to zrobimy, będziemy patrzeć na swoje własne zdjęcie i położymy je obok własnego trupa, tak żeby nikt się nie spodziewał. Albo nie, żeby wszyscy wiedzieli, że to my tutaj umarliśmy. Albo inaczej, może patrzyli na swoje zdjęcie i mówili, o, ale jesteśmy zajebiści. No what the fuck? Co co chodzi?
Najdroższa Mary. Przepraszam za tę ucieczkę. Podobno jeśli wirus cię przemieni, przepadasz na zawsze. To nie może być prawda. Wiem, że tam jesteś, za całym tym bólem i chorobą. Dołączę do ciebie. Dość uciekania. W mordę.
Aiden, chodź, popatrz na to!
Dobra, dobra, teraz tam dołączę. Ktoś z was wie, kim ci ludzie są? Czy nie są to przy, przy, przypadkiem ludzie, którzy pracowali, na, pracowali albo pracują nad Dying Lightem? End of the World Party. <laughs> Najlepsza impreza, jaką można mieć. <laughs> Co oni to wykombinowali w ogóle? Tak właśnie wygląda Dying Light dwa w trybie jakość na PlayStation pięć. Oczywiście w kolejnym odcinku będziemy więcej obczajać sobie, jak ta gierka wygląda, więc jeżeli ktoś z was jest zainteresowany, ee, zainteresowany albo zainteresowani po prostu, to dajcie znać w komentarzu, e, zostawcie kciuka w górę, zostawcie subka, jeżeli jesteście tu pierwszy raz, no i wejdźcie do playlisty z Dying Lightem dwa. Dziękuję bardzo za to, że ze mną spędziliście te trzydzieści minut. Do usłyszenia, siemanko, no i cześć! Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że, klik-, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejdziecie do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za dwa złote, dziesięć albo trzydzieści zostanie wspierającymi e, według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia.
Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim to nie jest tak, że wspieracie osobę, która um, ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym dwóch złotym, którym jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać, te, utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z kosztami prądu, kosztami e, kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier e, i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji e, rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej. E, Więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją. Jeżeli ktoś z was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.